W centrum miasta zamontowano kilka parkomatów. Trzy stoją przy ulicy Kościuszki, po jednym przy ulicy Świętego Leonarda i na Placu Wolności. W sumie w Kielcach zainstalowanych zostanie 60 parkomatów.
Wszystkie urządzenia już do nas dotarły i sukcesywnie będą montowane na ulicach w strefie płatnego parkowania. Rzeczywiście pierwszych 5 urządzeń już zostało ustawionych, zostały na chwilkę włączone, żeby sprawdzić, jak funkcjonują. Wszystko odbyło się bez najmniejszych przeszkód, także zakładamy, że do końca lutego wszystkie 60 parkomatów zostanie już ustawionych w strefie. Tak naprawdę będziemy je testować przez, myślę, okres około jednego miesiąca, czyli przez miesiąc marzec. W połowie marca już powinna być możliwość korzystania z wszystkich aplikacji. Mam tutaj na myśli możliwość płatności kartą zbliżeniową oraz za pomocą Kieleckiej Karty Miejskiej. Natomiast zakładamy, że po przetestowaniu cały system zacznie funkcjonować od 1 kwietnia już tak w pełni.
Na dłuższych ulicach w strefie płatnego parkowania zamontowanych zostanie po kilka parkomatów, na krótszych po jednym urządzeniu. Mapa ich lokalizacji dostępna będzie na stronie Miejskiego Zarządu Dróg.
Przyjęliśmy taką zasadę, żeby te parkomaty były dobrze widoczne, tak żeby nikt nie miał żadnych wątpliwości, że takie urządzenia w kieleckiej strefie płatnego parkowania funkcjonują, także ich rozmieszczenie będzie dosyć gęste.
Parkomaty zastąpią dotychczasowe bilety parkingowe. Te, które kierowcy już zakupili, będą ważne przez 3 miesiące. Zmiana systemu zakupu biletów za postój w strefie płatnego parkowania nie wpłynie na wysokość opłat.